W tym albo może w poprzednich latach spotkałaś się z pojęciem vlogmasu. Zazwyczaj może na YouTubie, może na innych social mediach, gdzie można po prostu umieszczać filmy. I jesteś ciekawa, o co tak naprawdę w tym chodzi, może jeszcze tego nie robiłaś, dlatego w tym filmie opowiem Ci pokrótce, co to jest, jak zacząć w prosty sposób w ogóle na YouTubie robić ten vlogmas, kiedy on się powinien zacząć, dlaczego u mnie zaczyna się w tym roku odrobinę później i pokażę Ci, jak możemy wspólnie pobawić się w ten vlogmas w ramach takiego wyzwania grudniowego, aby rozwinąć Twój kanał dużo szybciej, jeszcze pod koniec tego roku. A więc zacznijmy od tego, co to jest faktycznie ten vlogmas. A więc vlogmas z zasady jest to wyzwanie grudniowe, filmowe, wyzwanie wideo, gdzie po prostu od 1 grudnia do 24 grudnia codziennie umieszczamy filmy na YouTube. Oczywiście to jest taka płynna zasada, niektórzy umieszczają te filmy od poniedziałku do piątku, niektórzy codziennie, tak? Niektórzy umieszczają kilka filmów różnie. Natomiast w ogóle skąd ta idea tego grudniowego postowania tak bardzo szybko i jakby często? Ogólnie rzecz biorąc, no, w Stanach Zjednoczonych bardzo mocno jest rozwinięty YouTube i ta kultura takiego vlogowania, ale też vlogowania rodzinnego, lifestyle'owego, czyli nagrywania filmów po prostu takich rodzinnych o swoim życiu, czy podróżniczych na przykład, tak? Takich pamiętników jakby życiowych i wiele osób to ogląda, co niektórych dziwi. U nas w Polsce też coraz bardziej ta kultura vlogowania się już rozwinęła w ciągu ostatnich lat, co jest jakby też bardzo, bardzo fajną alternatywą dla oglądania telewizji. Po prostu oglądamy normalnych ludzi w normalnych sytuacjach, często dużo szczęśliwszych niż w wiadomościach. No i te osoby w Stanach Zjednoczonych zaczęły właśnie robić tego typu wyzwania, na przykład vlogmasowe, bo można sobie je zrobić tak naprawdę w każdym <laughs> miesiącu, ale vlogmas jest taki bardzo szczególny, szczególnie, że w Stanach ta no, trochę skomercjalizowana wersja jakby tego czasu przedświątecznego jest bardzo ważna, tam jest duża pompa, duży marketing. No i w każdym razie oni zaczęli nagrywać te filmy vlogmasowe, gdzie faktycznie się przygotowują, kupują te wszystkie ozdoby, ustawiają to choinki, nie choinki, prezenty i tak dalej. I fajnie im to gdzieś tam działa, ludzie to lubią oglądać. No i możemy także to zastosować u siebie w branży edukacyjnej, jako że większość osób, które gdzieś tam tutaj jest u mnie w społeczności, często ma tą formę edukacyjną u siebie. Możemy to też u nas zastosować i ja jakby już teraz to będzie chyba czwarty rok właściwie, kiedy biorę się za vlogmas. Poprzednie 2 lata były to lata, kiedy robiłam to właśnie w formie wyzwania. Pierwszy rok wcześniej było to takie bardzo mocno testowe u mnie, I zaraz Wam powiem dlaczego i w jakiej formie to robiłam. Natomiast w tym roku też chciałabym Was zachęcić do tego, żeby razem ze mną ten vlogmas poprowadzić. Część z Was, część osób, które już wcześniej kiedyś robiły vlogmasy ze mną, widzę, że też już je robi w tym roku, a część chyba czeka, aż ktoś po prostu ich do tego zachęci, czy Was do tego zachęci, więc będę Was zachęcać. A więc jaki w ogóle format takiego vlogmasu w branży edukacyjnej na YouTubie się sprawdzi? Szczególnie jeżeli jesteś osobą poniżej 1000 subskrypcji i chcesz ten kanał trochę popchnąć do przodu w tym grudniu, tak? A więc moje pierwsze próby vlogmasowe zrobiłam w taki sposób, że robiłam codziennie takiego mini live'a. Natomiast było to w takiej formie tragicznej, bym powiedziała. Miałam mało czasu, miałam bardzo małe dzieci i ogólnie rzecz biorąc nie polecam, jeżeli nie masz takiej możliwości stabilnego, spokojnego po prostu codziennie jakby stworzenia sobie przestrzeni do tego, żeby tego live'a codziennie zrobić. Tak, jeżeli masz taką przestrzeń, bo prowadzisz biznes online, nikt Ci tam nie biega, masz swoje biuro i jest wszystko ok, to jak najbardziej te live'y też są formą, którą można tutaj jak najbardziej wykorzystać. Natomiast dwa kolejne lata było to wyzwanie vlogmasowe w formie shortsów i do tego chciałabym Cię bardzo mocno zachęcić, aby robić to w formie shortsów, dlatego że jest to najprostsza i najszybsza forma robienia tych vlogmasów i ona pozwala Ci też na przygotowanie ich jakby wcześniej, tak? Bo przygotowanie nawet 10 shortsów za jednym posiedzeniem jest dosyć proste, co oznacza, że zostało Ci jakieś dwa posiedzenia na przykład, nie? Shortsowe. I o co tutaj chodzi? Jeżeli robimy content lifestyle'owy czy podróżniczy, no to tutaj wiadomo, pokazujemy tą swoją drogę do świąt, tak? Jakby pokazujemy swój styl życia. Jak to zrobić w formie edukacyjnej? Ja u siebie stosuję taki sposób, że po prostu wymyślam sobie tematy edukacyjne, które po prostu codziennie gdzieś tam udostępniam w tym czasie i nie silę się na to, żeby nagle z YouTube'a zrobić świąteczne w ogóle, nie wiem, świąteczne zakupy, tak? Chociaż też bym mogła na dobrą sprawę, gdybym recenzowała jakieś świąteczne rzeczy na prezenty, gdybym się uparła. Natomiast u mnie ta forma jest inna. Jeżeli masz taką branżę, w której jesteś w stanie się dostosować, bo na przykład robisz ozdoby różnego rodzaju, nie wiem, prowadzisz kwiaciarnię, uczysz florystyki i tak dalej, i jesteś w stanie to dostosować typowo pod święta i robić bombki świąteczne, stroiki świąteczne i tak dalej, no to wiadomo, vlogmas jest Twój i jest bardzo mocno świąteczny. Ale jeżeli tak jak ja masz totalnie nieświąteczną branżę, jakby totalnie niezależną od kalendarza, no to w tym momencie zachęcam Cię do tego, żeby po prostu wymyślić sobie takie proste pytania, na które będziesz móc odpowiadać właśnie w tych shortsach vlogmasowych. U mnie to będzie w tym roku wyglądać odrobinę inaczej i tak sobie wymyśliłam, jakoś tak ostatnio mi to przyszło do głowy, Bo wcześniej właśnie robiłam to w ten sposób, że starałam się gdzieś tam albo odpowiadać na jakieś pytania, albo gdzieś tam w tych shortsach próbowałam gdzieś tam coś rozbawić, albo Was zmotywować. Natomiast w tym roku chcę to zrobić w formie takiego, jakby każdy filmik będzie się zaczynał na inną literę alfabetu i będzie poruszał inną definicję, inny temat zupełnie, tak? Ja w tym roku będę testować jeszcze także zmianę formatu, ale o tym zaraz. I jakby ten pomysł o tym alfabecie, żeby to w ten sposób zrobić, jakby wpadł mi ze względu na to, że moja mentorka, jedna z dwóch właściwie moich mentorów, kiedyś właśnie stworzyła takiego e-booka, którego miała właśnie w ten sposób sformułowany. I jakoś tak do mnie to przyszło w tym roku, że przecież można też taki zrobić vlogmas w ten sposób. Więc w ten sposób jakby nie jest to mój oryginalny pomysł, że jestem jakaś tam ten, tylko faktycznie już gdzieś tam to widziałam. I faktycznie będę to robić w takiej formie i stworzyłam sobie po prostu listę 24 tematów, bo jakby ta lista była zrobiona wcześniej. Stworzyłam sobie listę 24 tematów od A do Z i je będę po kolei poruszać. Zmianę w tym roku zrobię taką, że będę testować format poziomy, czyli nie będę robić w tym roku ja shortsów. Was zachęcam do tego, żeby zacząć od shortsów i faktycznie to bardzo fajnie działa, bo uczysz się tej regularności produkcji shortsów, jednocześnie masz dużo większe szanse na duży po prostu zasięg. To, co ja będę w tym roku testować, to publikowanie, też zobaczymy, jak to w moim życiu osobistym się teraz potoczy. Natomiast jeżeli będzie wszystko ok, to będę publikować filmy poziome, ale bardzo krótkie, takie 3-4 minutowe. Czyli zamiast tych shortsów z odpowiedzią na jedno pytanie będę publikować krótkie filmy poziome. Krótsze niż zazwyczaj, nie? Bo wiecie, że jestem gadułą, więc u mnie te filmy zazwyczaj są dość długie. Natomiast będę faktycznie takie 3-4 minutówki robić, bo chcę przetestować dla Was też, żeby jakby dać Wam później informację zwrotną, myślę w styczniu, jak sobie podsumuję, co tam się w tym grudniu wydarzyło, to będę chciała Wam dać taką informację zwrotną, czy faktycznie to ma sens zwiększenie tej regularności, bo często pytacie o to, jak często powinno się publikować filmy. Ja Wam zawsze mówię, że najlepiej raz w tygodniu i że to jest najlepiej, bo jesteście to w stanie zrobić, nie znudzicie się, nie wypalicie i tak dalej. Natomiast czasami są osoby, które, tak jak ja na początku, chcą publikować więcej. I zobaczymy, chciałabym zobaczyć na moim przykładzie, czy po prostu te filmy nie będą się za mocno kanibalizować, czy będzie szansa na to, żeby one, ja nie liczę na to, że one będą miały tyle wyświetleń, ile standardowo moje filmy. Liczę na to, że to będzie tak połowa tych średnich wyświetleń, które uzyskuję zawsze. Natomiast zobaczymy, może być tak, że będzie dużo mniej, a może być tak, że będzie dużo więcej, bo YouTube zobaczy, że ja nagle jestem tak super turboaktywna i poleci to dalej. To oczywiście będzie też zależało od tego, jak jak duży ktoś ma kanał, tak? Bo jeżeli ktoś dopiero zaczyna, może mu to pomóc, a z drugiej strony, jeżeli zrobi to źle, to też może mu to gdzieś tam pewne rzeczy popsuć. Chcę to przetestować u siebie, żeby potem dać Wam taką informację. Więc to, co ja Wam polecam, to faktycznie robienie shortsów codziennie, każdy w innym temacie, jakaś jedna pigułka wiedzy, jeżeli chodzi o content edukacyjny. Ja będę testować te filmy poziome, bardzo krótkie. Natomiast robiłam też live'y, tak jak mówiłam, i po prostu do tych live'ów też Was zachęcam, o ile macie faktycznie ku temu warunki. I dlaczego zaczynamy w tym roku tak późno? Bo zazwyczaj już gdzieś tam tydzień przed grudniem robiłam Wam live'a na temat tego, jak w ogóle ten vlogmas wygląda i tak dalej, i tak dalej. W tym roku zaczynamy później ze względu na moją sytuację osobistą, w której mieliśmy no bardzo, bardzo smutną sytuację. I musiałam się trochę otrząsnąć, nie było jakby ani czasu, ani przestrzeni takiej po prostu emocjonalnej do tego, żeby gdzieś tam do tego vlogmasu się do Was przygotować, a też chcę dla Was mieć jakąś taką w miarę fajną energię, więc dlatego zaczynamy od piątego. Mam nadzieję, że część z Was już zaczęła od pierwszego. I faktycznie zachęcam Was do tego, nawet jeżeli macie tego czasu mało, żeby po prostu chociażby zwiększyć tą ilość tych publikacji, tych shortsów i faktycznie zrobić sobie ich na zapas i jechać razem ze mną. I teraz w jaki sposób będziemy się wspierać? Będę Was zachęcać do tego, żebyście dołączyli do właśnie grupy Wyzwanie YouTube i po prostu na tej grupie będziemy się też tymi filmami vlogmasowymi dzielić. Będzie to jedyna taka możliwość, kiedy gdzieś tam na grupie dopuszczam to, że faktycznie wrzucamy te filmy, żeby nawzajem się też wspierać, zobaczyć, co się dzieje. Postaram się część z nich albo wszystkie, w zależności ile z Was będzie, też oczywiście obejrzeć, dać Wam jakiś feedback. Więc to jest jakby pierwsza rzecz. Będziemy w grupie sobie działać i tam się nawzajem wspierać, będę odpowiadać na pytania. Druga rzecz, będziecie mieć też udostępniony coroczny kalendarz pomysłów na te filmy typu shorts, który Wam pomoże tak naprawdę w całym grudniu, ale także można go stosować później, nie tylko w grudniu, robić te shortsy właśnie tematyczne, tam są różne pomysły, będziecie do tego mieli dostęp i to wszystko będzie do Was dostępne w opisie do tego nagrania. Będzie link do zapisu, który Was przeprowadzi do grupy i tam będziemy sobie wspólnie po prostu działać z tym vlogmasem. Mam nadzieję, że zainteresowałam Was tym tematem i będziemy wspólnie rozwijać te kanały na YouTubie. Ja jeszcze tylko wspomnę o tym, że ten grudzień i ogólnie zima jest bardzo, bardzo fajna na YouTubie, bo dużo ludzi po prostu siedzi w domu. Nie wiem jak Was, ale mnie totalnie zasypało, więc siedzimy dużo, dużo więcej w domu, tak jak całe otoczenie.
Więc ludzie szukają też prezentów, szukają pomysłów, szukają wsparcia w różnych dziedzinach, tak? Więc ten ruch w internecie na YouTubie jest bardzo fajnie, kanały się w tym czasie rozwijają. Zachęcam Was, zajrzyjcie sobie do opisu, do tego nagrania, żeby dołączyć do wyzwania, żeby razem ze mną rozwijać swój kanał. A jeżeli dopiero zaczynasz, to zachęcam Cię do tego, żeby zobaczyć nagranie webinaru Jak zacząć na YouTube jeszcze w tym roku, które pojawi się teraz na ekranie Twojego telefonu albo komputera. Do zobaczenia w tym kolejnym filmie i widzimy się w pierwszym dniu Vlogmasu.